Siemandero, siema internety, siema, cześć, witajcie. Co jeszcze?
Ale nie wiem, odpalamy.
Co jeszcze?
Odpalamy i zapinamy. Ciągnik oczywiście do lekkich prac na sam początek. Więc kolejna praca. Wywóz gnojówki.
Przejdź na drugą stronę. Idź tu.
Trzeba podnieść. Parę razy pokręcić i zaraz tutaj zapniemy. I gitara. No cofaj, cofaj. No jeszcze. Dobra, bolec zabezpieczony. Teraz kręcimy do góry. Co?
Pięknie.
Tak? Jak chcesz, to mów.
Kurde, jedzie się jak w John Deere.
John Deere Power?
Tak. Ursus super, no nie?
Tak.
Trochę buja po tych dziurach, ale no co zrobić.
No to jak w każdym ciągniku.
No właśnie. Tak sobie płyniemy.
Tak, lecimy właśnie na pole, na łąkę. Bracie, odwróć się z tyłu, pokażę, jak tam sprzęt mamy.
Jeszcze wszystko ok.
No.
Nie jedziemy szybko, bo buja, beczka też jest pełna. Więc nie ma sensu.
Tak. No wiadomo, szybka skrzynia, to tu możemy zapierniczać, ale to nie ma sensu po tych dziurach.
Tak, 50 na godzinę.
No.
Jak nas będzie z tyłu New Holland pchał.
Tak.
Ale dymku nie ma.
Co, ciągnik pracuje bardzo ładnie. No.
Dobrze chodzi. No taki Ursusik. Lusterko to jedno trochę, ale też widzę wszystko, dobra.
Kabina przestronna, wszystko widać.
No, wysoki jest i dlatego. Znowu jakieś rozładunki, więc musimy kamerę wyłączyć, Grzesiu, i zdjąć.
No i tak jak widzicie, prezentuje się Ursus. Jak widzicie, łąki też mamy już dość spore, jeszcze podlewamy je w razie czego. Przejdę wam tutaj, żebyście widzieli, jak to w miarę wygląda. Niestety szeroko, patrzcie, jak to rozlewa. Masakra. Uciekam na bok, bo jeszcze mnie zaleje. No i możliwe, że mnie zaleje. No i co tam?
Nie, łąki jest tyle, nie?
Bardzo ładne, ale fajnie szeroko roztegotuje, nie?
O, rozpierdziela na całe tutaj ten pole.
Zestaw bardzo ładny. Fajnie to wygląda. Miło się pracuje. Trzeba niestety też uważać, bo mamy takie słupy. No i co teraz? Pasowałoby przymknąć chyba, bo
Dobra. Na spokojnie wszystko.
i musimy otworzyć dolną rozlewkę.
No to sobie rozłożymy.
No. Dobra. Wyłącz wałek.
Niech już wyrzuci powietrze. Mamy niestety na górnej, bo dolny króciec, no niestety, ale się rozwalił, zniszczył.
Nie dostanę z kabiny.
No ja wiem, ale to nawróć się, albo tam jeszcze raz jedź.
No to lecimy powoli z koksem. No teraz rozlewamy tą dolną rozlewką.
Tak.
Resztki już. I zawijamy się do domu. Łąki ładne, deszczyk pada co jakiś czas po trochu.
Tak, aktualnie mamy słońce, bardzo ładną pogodę i mają być deszcze, więc znowu nasiąknie tej wody i będzie coraz większe będą te łąki.
Tak jest.
No tu aktualnie jesteśmy chyba na dzierżawie, co nie?
Tak, to mamy przesianą trochę innymi trawami, trochę tutaj było melioracja robiona, trochę rozrównane, trochę ziemi, kamienia.
Więc jak widzicie,
Właściciel nawiózł, no na to już nic nie poradzimy.
tak, tu jest najwięcej i nie jest ciekawie, ale każdy kawałek się przyda.
Przyda się, bo rolek potrzeba. Jak się te resztki wyleją, to dolną rozlewką i tyle.
Tak, akurat tu pod górkę będzie dobrze jak.
No, ponieważ tam brat już wspominał, co się stało. Będziemy musieli kupić całą tą końcówkę, no nie?
Tak, ona tam przerdzewiała, przegniła już po prostu, bo tego nie zdążyłem wspomnieć.
Zasuwę, całą tą zasuwę. Tak. Tak, już się...
I nie da się zakładać tej wylewki.
Czy da się, ale część leci pod spód, no to już trochę to nie elegancko to wychodzi. I trzeba po prostu... O, tu niech se zleci, no nie?
No, idę zobaczę.
I po prostu... No rozlewałoby jak rozlewało, a tak to ładnie rozlewamy tą górną, co zasysa. A takie resztki, co tam wylecą z dna, to niech jak już wylecą nawet tutaj, bo te kamienie takie są. To było przesiewane trawą ta łąka. I miejscami widać, że już jest ładna. Była 2 lata temu przesiewana. Tam jakąś mieszanką życicy, nie życicy i innych tych komosów. Komosy i nawet powiem, że nawet tutaj mamy co roku ładny, ładny plon. 4 pokosy możemy tutaj z tej łąki zebrać. Brat już najwyraźniej mówił, że koniec, tak?
No i możemy odjeżdżać.
Tak. Także z tej łąki akurat 4 pokosy były, no nie? Przeważnie 3-4 to jest zawsze.
Tak, one są tu na tych podmokłych bardziej terenach i urośnie nawet w miarę.
Tak. Najgorzej jest na tych łąkach Co są zalewowe, czyli kurczę bardzo, bardzo dużo zastoiska wody są jak jest deszcz, a znowu jak jest susza, to wszystko wysycha, no nie, i nie ma znowu. Dwa pokosy możemy jedynie zebrać, tak jest, bracie?
No. Widać, że ciągnik cały czas bije elegancko.
No to godziny, no.
Tak, wynik.
Lecą.
Możemy wyjeżdżać.
Te łączki wszystkie nie są duże. Aczkolwiek, no trzeba wszystko zbierać, tak jak ja to mówię zawsze. Że każda łąka się przyda, każde parę rolek jest potrzebne. O, tu już kukurydza wschodzi, widzę. Wilgoć jest, to i kukurydza wschodzi. Także myślimy, że w tym roku plony będą niemałe, tak? Kokosu.
Jeśli chodzi o paszę, tak?
Jeśli chodzi o paszę, pokos
Tak, przy tej pogodzie tak, ale nie możemy liczyć, bo jeszcze nie wiemy, co będzie lato, jesień tak naprawdę, co przyniesie.
już się chmurzy. W tamtym roku też się zapowiadało licho, było ładnie, ale niektórzy powywozili wszystko no w gnój, można powiedzieć, bo przyszły deszcze od Bożego Ciała i nie dało się nic zebrać. Ty, ta rozlewka nie wyleci?
Nie, nie. Ona jest założona, nie wyleci, bo jak była założona wcześniej.
A, na tym górnym jest.
Tak, tak.
Aha.
Powiem wam, że wygoda jest fajna, błotnik jest szeroki, siedzi się elegancko, nie wieje wiatr, bo drzwi zasłaniają.
Tak jest. <laughs> Tu powinno być siedzonko, tak?
Super jest. Tak.
No i tak sobie jeździmy. Trochę już zrobiliśmy motogodzin tym traktorem, ponieważ ja już trochę pracy nim wykonałem. Zresztą brat też troszeczkę już w polu podziałał. Nie wszystko nagrywaliśmy, nie wszystko byliśmy w stanie, mieliśmy czas. Jak nie było czasu, to oczywiście nie nagrywaliśmy i tyle, no nie? Teraz jest ładna pogoda. Mamy trochę więcej czasu. To sobie nagrywamy.
A daj mu zjeść jeszcze.
Kurde.
Otwór chodzi.
No.
Elegancko. I raz będzie pół.
Bo w końcu urwie przodem. O tyle nie wspomnę.
No i co, będziemy się już żegnać.
No chyba raczej się będziemy żegnać, no bo co będziemy...
To byłoby na tyle.
Nie ma co tu nagrywać więcej.
Tak. Na razie.
Trzymajcie się, cześć.